Ostatnio na moich sesjach mentoringu Human Design i coachingu coraz więcej projektorów przychodzi z różnego rodzaju wyzwaniami związanymi ze ścieżką zawodową, z prowadzonym biznesem. I dzisiaj chciałabym się skupić na trzech takich moich obserwacjach dotyczących tego, co nie służy projektorowi, zwłaszcza projektorowi, który prowadzi swój własny biznes. I tak jak powiedziałam, to jest oparte na obserwacjach moich klientów, ale również na moich własnych doświadczeniach, bo przecież też jestem projektorem o profilu dwa cztery, emocjonalnym autorytecie dla tych, którzy mnie jeszcze tak dobrze nie znają. Więc zacznę od pierwszego nie, czyli tego, co Ci nie, nie służy. To jest nie słuchaj wskazówek i porad, jak prowadzić biznes od generatora i manifestującego generatora. I to nie jest tak, że ja tutaj mam cokolwiek przeciwko tym typom, bo, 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 bo również pracuję z, z generatorami i manifestującymi generatorami, ale oni nie są w stanie po pierwsze zrozumieć, po drugie poczuć, a po trzecie pokierować projektora w zgodzie z jego naturą. No bo choćby jeżeli przyjrzymy się takim oczywistym kwestiom jak sakralna, która jest taką kwintesencją generatora manifestującej, manifestującego generatora, u nich ona jest zdefiniowana. U nas jest sakralna niezdefiniowana. Czyli oni są po to tutaj, żeby działać. Mają nieograniczony dostęp do energii życiowej. My mamy taki dostęp do energii życiowej, który przychodzi i odchodzi. Nasza energia przychodzi falami. I nie jesteśmy tu po to, żeby właśnie działać, to nie jest nasz główny dar, ale po to, żeby obserwować i prowadzić. Więc tu jest już pierwszy taki bardzo duża różnica w naszej naturze. Drugą naszą różnicą jest aura, tak? Oni mają otwartą, przyciągającą aurę, my mamy fokusującą, absorbującą. To, co jest ważnego w ich relacjach z ludźmi, to, co jest naturalne w ich relacjach z ludźmi, u nas wygląda zupełnie inaczej. I Ja sama doświadczyłam, zanim jeszcze tak byłam głęboko w Human Design, jak to jest być prowadzoną, coachowaną, czy mieć mentoring z generatorem, czy manifestującym generatorem. I za każdym razem to były wspaniałe osoby o niesamowitej wiedzy, niesamowitym doświadczeniu i sukcesie, sukcesie, które odnieśli i satysfakcji w swoim biznesie, ale porady, które dostawałam, sposób, w jaki byłam prowadzona, tempo, w jakim oczekiwano ode mnie rezultatów, prowadziło do mojego zgorzknienia i niestety do... Może tam były rezultaty, bo przyznam, że były, ale po zakończeniu takiej współpracy ja po prostu nie mogłam patrzeć na swoją stronę, myśleć o swoim biznesie, cokolwiek kreować i pracować z klientami. Oni też zupełnie inne rzeczy im służą niż nam. Na przykład sam taki Instagram to jest platforma, która jest taka naturalna dla generatora, takiego czystego i manifestującego generatora, bo tam jest kwestia, cały czas jest ten element odpowiadania. Tam, żeby być widocznym, podobno, bo nie zgodzę się z tym, ale no trochę trzeba, znaczy według porad biznesowych takich instagramowych trzeba być bardzo widocznym, czyli trzeba być nie może widocznym, tylko działać dużo, tak? Czyli musi się tego dużo dziać, żeby twój algorytm to, to wyrzucał. A to jest zupełnie sprzeczne z naturą projektora, więc każdy generator, manifestujący generator, który radzi, jak budować biznes, to na pewno usłyszysz od niego, że musisz działać, że musisz działać często, że musisz być często widoczna, że musisz odpowiadać w ciągu jakiegoś tam czasu na komentarze, że na story masz tak wrzucać, w, w reels, reelsy, czyli rolki mają wyglądać tak i inaczej. A to wszystko nie służy projektorowi, bo jeżeli chodzi o samą na przykład taką widzialność, to moim zdaniem Instagram jest dodatkiem. Tam, gdzie ta platforma, która będzie służyła yy, projektorowi, to jest taka platforma, w której można coś znaleźć, w której można się odnieść do wcześniejszej, wcześniejszej działalności. To jest platforma, w której no, jest możliwość uzyskania takiej relacji bezpośredniej, chociaż można powiedzieć, że na Instagramie też, ale myślę, że to jest takie bardzo szybka relacja i co tu jest moje clue, jest bardzo powierzchowna. Jednak Na Instagramie w og- oczywiście zmienia się to ostatnio trochę, ale jest mało przestrzeni na taką, na takie czysto merytoryczne treści, na takie mm, po angielsku long form, czyli dłuższą wypowiedź. A projektor y, potrzebuje wejść głęboko, potrzebuje. Oczywiście ten, który ma zdefiniowane gardło, pewnie będzie chciał mówić dłużej, będzie jego naturalne, będzie naturalnie mówił dłużej, ten, który ma niezdefiniowane, będzie mówił krócej i, i, i mieć będzie miał możliwości mówienia krócej, tak, bo jego gardło tak, a nie inaczej funkcjonuje, ale jednak projektor potrzebuje wejść głęboko. Instagram nie daje mu takiej możliwości. Na, jednak daje mu taką możliwość na przykład YouTube, na przykład pisanie bloga, na przykład robienie podcastu. I to są rzeczy, yy, yy, pisanie newslettera, to są rzeczy, które jednak nie wymagają takiego ciągłej aktywności, takiego yy, ciągłego yy, działania. Jak, jak widzicie, ja ten swój YouTube prowadzę całkowicie zgodnie z moją energią, czyli jeżeli jest okres taki, w którym nie postuję, nie, nie macie nowych nagrań, to jest dlatego, że albo nie mam energii i moja energia jest zniżkowa, czyli, czyli staram się odpoczywać i staram się działać tylko w takim zakresie, jak, no jak jest to konieczne, czyli na przykład ograniczyć swoją działalność tylko do sesji, które są już umówione. I też wtedy postować coś, wtedy nagrywać, kiedy mam coś do powiedzenia. Nie wyobrażam sobie, żeby to, dlatego mi jest tak trudno z Instagramem, że ja widzę, że jak mam tą zwyżkową energię i jest coraz więcej wtedy followersów, coraz więcej osób y, lajkuje moje posty, coraz większa aktywność w stosunku do mojego story i nagle przychodzi mój spadek energetyczny i wszystko <laughs> pada. I tak właściwie to mam dwie opcje. Albo działać na tym Instagramie wbrew sobie, albo odpuścić. I ja odpuszczam. Ale mówię to dlatego, że już kilkakrotnie spotkałam się y, zarówno z reakcją nie tylko coachi i mentorów, ale, ale też znajomych, którzy prowadzą y, swój własną działalność, swój własny biznes i są typami sakralnymi, czyli chodzi o generatorów i, i manifestujących generatorów. I ja widzę, jak oni się na mnie patrzą, kiedy ja mówię, że mm, ja nie mam energii do tego, żeby być y, cały czas widoczna na Instagramie. Tak, ja mam też profil, który jakby temu nie, nie służy, ale ten sam brak zrozumienia, więc jak może prowadzić cię ktoś, kto cię nie rozumie, kto nie jest w stanie, może nie do końca się zidentyfikować, ale przynajmniej zrozumieć, w jakimś stopniu poczuć Twoje wyzwania i potrzeby. Więc kiedy następnym razem, tak żeby zakończyć ten element pozytywnie, generator czy manifestujący generator powie Ci, że masz zrobić coś więcej, to zawsze, zresztą zawsze, tak, niezależnie od tego, kto Ci to mówi, to pamiętaj, że masz swój wewnętrzny autorytet, który powie Ci, co jest właściwe dla Ciebie, a, a co nie jest właściwe. I też proponuję, żebyś zastanowiła się, czy zastanowił, poczuł, może bardziej powinnam powiedzieć, czy wzięcie kolejnego coacha, który jest typem sakralnym, jest rzeczywiście da, doprowadzi Cię tam, gdzie byś chciała czy chciał. Drugim, drugim takim wyzwaniem i też tak wyzwaniem, ale też takim moim przesłaniem, o może tak, dla, dla Ciebie projektorze, to jest nie poddawaj się za szybko. To, co ja obserwuję po sobie i też po klientach, to jest to, że my projektorzy dochodzimy do tego naszego sukcesu, do, do tej satysfakcji, ale sukcesu, bo to jest ten nasz taki, yy, do tego dążymy dłużej. Z różnych powodów. Po pierwsze, nasza strategia jest taka, że wymaga ona czekania. Czekania na właściwe zaproszenia, na nie tylko właściwe zaproszenia, ale też uznanie, tak, które poprzed-, połączone są z tym, z tym właściwym, z tym zaproszeniem. I tutaj też chcę, tutaj przyszło mi na myśl takie, taka, taka, taka historia i, i, i wspomnę o niej, że uznaniem nie jest, nie ma, nie jest, nie ma uznania, jeżeli ktoś pisze albo mówi ci, że ja cię uznaję. <laughs> To nie wystarczy, żeby projektor poczuł uznanie. Projektor po-, potrzebuje, żeby poczuć uznanie, poczuć się widzianym, słuchanym. To jest uznanie. Jestem ciekawa, czy Wam się też zdarzyło, bo mi się często ostatnio zdarza, że, że ktoś mi pisze, że mnie uznaje jako e, projektora. Po prostu takim jednym, jednym, jednym zdaniem. Albo mówi do mnie, że mnie uznaje, tak? A ja czuję, że tutaj zupełnie uznania nie ma. Ale to taka, taka dygresja. Dlaczego, dlaczego to tyle trwa u nas? Może tyle, dłużej. Jeżeli porównamy siebie do generatorów i manifestujących generatorów czy manifestorów, to na pewno zauważycie, że jednak u projektora jest dłuższy czas, zabiera to dłużej, zanim jest widoczny ten sukces. Że u nas to jest rzeczywiście taka kula śniegowa, która się kręci powoli. To jest związane między innymi z tą naszą strategią, ale też związane z tym, że większość projektorów, zanim poznaje Human Design, działa sprzecznie ze swoją strategią, autorytetem, działa sprzecznie ze swoją naturą, działa jak generator i w związku z tym często wchodzi w tę swoją ścieżkę, w tą swoją ścieżkę zawodową albo nagle budzi się na tym swoim, podczas prowadzenia jakiegoś biznesu i zdaje sobie sprawę, że jest wyczerpany, że jest zmęczony, że jest wypalony. Także u nas, zanim są efekty z tej działalności już w zgodzie z tym naszym projektem Human Design, to potrzeba czasu na to, żeby wypocząć. Potrzeba czasu na to, żeby zadbać o siebie. Potrzeba czasu na to, żeby poczuć swoje ciało, żeby uzmysłowić sobie, jak ja się czuję, kiedy się czuję zmęczony, co powoduje, że moja energia wzrasta, co powoduje, że moja energia spada. I nie tylko obserwować siebie, ale po prostu dostosować swoją codzienność do natury projektora. A to zabiera czas. Moim zdaniem to jest warunek konieczny, bo projektor, żeby być w stanie prowadzić i żeby być w pełni tej swojej takiej natury projektorskiej, żeby, żeby czuć naprawdę drugą osobę, to musi najpierw zadać, zadbać o siebie. Musi zadbać o, o swoją, o swoją przestrzeń, o, swoją, o swój poziom energii, e, o swoje zdrowie, a to zabiera czasu. I bardzo często dzieje się tak, że robimy to równolegle, tak? Ja też tak robiłam, że zaczynałam prowadzić swój biznes, jak jeszcze nie byłam całkowicie, mm, można powiedzieć, taka w takim energetycznie, w takim stanie, który pozwalałby mi funkcjonować w pełni jako, w pełni, po prostu funkcjonować w pełni biznesowo, tak? Bo na przykład taka widzialność jest potrzebna. I u nas to jest zwłaszcza bardzo ważna ta widzialność, tak? To jest ten element, który powoduje, że przychodzą do nas te zaproszenia, że, że jesteśmy, że możemy zostać, że jest potencjał, że zostaniemy uznany przez kogoś, że ktoś nas zobaczy, a zmęczony projektor nie ma na to siły. Projektor, który nie dba o siebie, nie ma na to siły, a nawet jeżeli się zmusza i pomimo zmęczenia, pomimo braku chęci, pojawia się na tym Instagramie czy YouTubie, nagrywa, jest widoczny, to to się czuje. To się czuje, że to nie jest ta energia, z której, przez którą chce się być prowadzonym. Tak samo jak się nie chce być prowadzonym przez zgorzkniałego, yy, zgorzkniałego i takiego, tak, zgorzkniałego projektora, to tak samo nikt nie chce być prowadzony przez zmęczonego projektora. I to nie jest tak, że po prostu sprawdzi i powie, a ten jest zmęczony, tylko po prostu to poczuje, bo to, co jest u nas w środku, to będzie widoczne na zewnątrz i ludzie często nieświadomie będą też czuli. Więc daj sobie czas na to, projektorze, bo to jest bardzo ważne, na to zadbanie o siebie i najpierw tak, zadbanie o siebie, o swoją, o swoją energię, o, o, o swoje zdrowie. I trzecia rzecz to, żebyś się nie rozdrabniał. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmi, czy nie rozdrabniała. Z tego, co widzę, ten etap taki poszukiwania, który czym mam się dzielić, po co tu jestem, jak mam prowadzić innych, na czym się skupić, jest etapem koniecznym, tak, w, w każdym biznesie. I na początku y, idziemy jako projektorzy trochę tak po omacku, bo y, zagłębiamy się, po prostu dzielimy się tym, co, co, co nas ekscytuje, co nas interesuje. To też jest częściowo y, dobra ścieżka. I jednocześnie ważne jest, żeby z czasem, kiedy już zaczniesz obserwować, jak ten twój biznes, w jakim kierunku idzie, żeby też zacząć obserwować, z czym przychodzą do ciebie ludzie, żeby zacząć mm, dzielić się i w tej, właśnie w tym zakresie, kiedy, gdzie jesteś widocznym, niejako odpowiadając na, na potrzeby ludzi. I tu znowu chcę wrócić do tej mojej takiej głównej myśli przewodniej, żeby właśnie się nie rozdrabniać, bo nasza siła tkwi w fokusie, nasza siła tkwi w, w koncentracji, w uwadze, w uwadze skupionej. My nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby tak jak manifestujący generator skakać, mieć kilka biznesów, być człowiekiem orkiestrą. My mamy, nasza moc jest wtedy, kiedy skupiamy się na jednym. I dlatego z tego, co widzę u siebie i, i, i właśnie też u innych, to super ważne jest to takie przyjrzenie się, Z jednej strony, co jest moje, co mnie tak naprawdę inspiruje, w co ja się zagłębiam, i z drugiej strony połączenie tego z tym, o co pytają mnie ludzie i wyciągnięcie z tego takiej myśli przewodniej i stworzenie z tego takiego tematu przewodniego Twojego biznesu i tego, czym się chcesz dzielić i taka koncentracja na tym. Więc służy nam to, żeby, żeby skupić się na, na jednym temacie, na, żeby nie, może nie chodzi o to, żeby cały czas mówić o, o tym samym, ale ja bym to chyba odniosła do jednego systemu, do jakiejś takiej stabilności, która pozwala Ci na to, na ten fokus, na, pozwala Ci na to, żeby ta Twoja energia właśnie się nie rozdrabniała, bo przecież jej masz mało i w momencie, kiedy skaczesz i to teraz zagłębiam się w jeden, w jeden temat, a za chwilę w drugi, a za chwilę w trzeci, to zużywasz tą, tą Twoją energię po pierwsze, a po drugie jakby oddalasz się od tego mistrzostwa w tym systemie, od tej takiej prawdziwej mądrości. Więc tu jest oczywiście wiadomo, są też profile i te profile trochę determinują w ja, jakby stopień, tak, tego, tego, to, tego skupienia się na, jednej, na jednym temacie i szczegółowość tego skupienia się, ale proponowałabym, żebyś się przyjrzała temu, czy przyjrzał, jak to jest, kiedy jednak no, koncentrujesz się na jednym jakimś systemie, w tym dzieleniu się, na jednej jakiejś takim temacie twoim przewodnim, twoim takim motto, którym prowadzisz, tak? To może być, tak jak kiedyś powiedziałam, różnego rodzaju prowadzenie, ale ważne jest, żeby, żeby był tutaj jakiś fokus. Dobra, miało być to krótkie nagranie, ale widzę, że, że, że się rozgadałam. Pozdrawiam.